Hej, z tej strony Agafi, witajcie ponownie. Chciałabym Wam pokazać jeszcze jedną zabawkę, którą wykonałam jeszcze na samym początku. Teraz oczywiście w wersji udoskonalonej jest ona w mojej sprzedaży. Jest to nietoperz.
Dobre. Ale nie chwilkę.
Możesz mi odsłonić? Nie możesz?
Nie. Trzy. Nie. Czekaj.
Czekam, a nie bij mnie.
Nie. Nie. Papa.
Papa, no super. No to idź.
Mm.
I pozwól mi coś powiedzieć.
A.
Nietoperz wykonany jest z wzoru, który również można znaleźć na internecie. Ja rozmawiałam z prawowitą właścicielką tych wzorów, pytałam się o to, czy po zakupie wzorów od niej będzie mi wolno je wykorzystywać i sprzedawać zabawki, które z nich szyję.
Mm. Mm.
Oczywiście dostałam informację zwrotną ze zgodą na taką sprzedaż.
Moja. Koniec. A, niam, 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 niam.
Oczywiście warunkiem jest to, że sprzedaż nie może być wykonywana hurtowo i jest pewien limit zabawek rocznych, które można wykonać, no ale ja wiedziałam, że ponieważ wykonuję zabawki własnymi rękami, jest to handmade, nie będę i wykonuję ich różne rodzaje, również własne zabawki wymyślam, no to nie jestem w stanie wykonać aż tak wielu zabawek, jak wskazuje na to limit.
A. Niam, niam. Dobrze. Ale nic. A, nie, to nie buzię.
No masz brudną buzię, kochanie.
Nie.
Niebieską.
A nie. Mam.
Ten oczywiście wykonany był z weluru. Tak samo drugi nietoperz, którego wykonałam na zlecenie mojej córki. Ona zażyczyła sobie białego.
Um, nom, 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 nom.
Biały również wykonany jest z weluru. Troszkę innego rodzaju. Tamten był bardziej błyszczący, ten jest bardzo, bardziej matowy. Tamten, o ile dobrze pamiętam, nazywał się welur w, w rodzaju Kuba, a ten nawet nie pamiętam. W każdym bądź razie wypełnienie uszu Dominisia. Wypełnienie uszu. <laughs> Wypełnienie uszu oraz skrzydełek w tym przypadku wykonałam ze sztucznego jedwabiu w takie śliczne motylki. Myślę, że fajnie one się komponują właśnie z tym białym materiałem. Oczywiście wybaczcie jego czystość, a raczej jej brak. No ale jak to zwykle bywa z białymi zabawkami, niestety bardzo szybko się brudzą, nawet jeśli często się je pierze. Oczka, buźkę ma wykonane z filcu jeszcze, tak jak wspominałam. Pokaż Dominisia. Pokaż tę buzię.
Mm.
Ale strasznie się one strzępią. Dziękuję. Tutaj myślę, że jak Wam pokażę, może troszkę do kamery, o, będzie widać, i jakie są te włoski postrzępione.
Mm.
Wyniszczają się, dlatego zmieniłam sposób wykonywania. O, i tutaj oto już w wersji takiej, jak w tym momencie jest w sprzedaży. Wykonany oczywiście z polaru minki gładkiego. Dziękuję, kochanie.
Ja moja.
Proszę trzymać wszystkie. Ten jest twój, dobrze.
A na mnie mój.
W wersji do sprzedaży jest, tak jak wspomniałam, z polaru minki gładkiego.
Ja.
A oczka i buźka wykonane są z weluru.
Wam się.
Na filmiku nie mam Wam tego jak pokazać, no bo jakość filmiku jest jaka jest niestety.
Hop, hop, hop.
Ale w rzeczywistości na pewno są one milsze w dotyku, nie strzępią się, są trwałe.
Nie, czekaj.
No spróbuję Wam troszkę pokazać, ale nie wiem, czy to będzie, czy to będzie tak widać, ale myślę, że troszkę coś tam widzicie.
Troszkę.
Troszkę, tak.
Tak.
Dziękuję.
I już.
I już. I jestem teraz obładowana stworkami. Jak to nazywa je Dominisia?
To moja.
Co no?
Mm.
Nie da się ukryć.
Miau.
Tak więc tak ewoluowa- ewoluowały nasze nietoperze.
Łobuszku. Łobuszku.
Takiego szarego, ale wersji męskiej, bo nie wiem, czy zauważyliście, że ten ma długie rzęsy.
Ojeju.
Natomiast w wersji męskiej zrobiłam również takiego szarego nietoperza z trochę ciemniejszymi e, fioletowymi łóżkami i skrzydełkami.
<laughs> Łamać się.
Wykonane były dla mojego siostrzeńca i pojechał on do innego miasta.
Ała. Ty jesteś.
Tak, Dominisia strasznie Wam chce poopowiadać coś, więc nie wiem, czy uda mi się cokolwiek jeszcze powiedzieć.
Czekać. A mam mieć kotę? Zerów, molo, folo, boli, boli, no i cały, ale ne, lewajeju, ale mnie, szkołę, kolec, ale wo, cały, ja, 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 ja,
Dominisia. Dominisia śpiewa.
ale ja,
Chodź, Dominisia, pożegnamy się. Zrobimy teraz papa. Buziaczki, tak. <laughs> I do zobaczenia następnym razem. Żegnajcie, pa.